Cześć! I mamy nową kolekcję związaną z PRL-em, tym razem od Hachette, kultowe maluchy w skali 1:43, czyli znowu odruchowo stwierdzam, że pora na uzupełnienie lub podmianę modeli z kultowych aut PRL od deagostini i pochodnych. Pierwszy numer został nam podany, jak ja to zawsze mówię, na płachcie. Z jej przodu widzimy zachęcającą cenę pierwszego numeru, zapowiedź kolejnych trzech numerów, gazetki, no i sam model numeru pierwszego. Nie będę tu robił jego specjalnej prezentacji, bo model jest znany i w sumie chyba lubiany. Ma swoje lata, bo to ta sama forma, którą dostaliśmy od deagostini wraz z kultowymi autami PRL-u, ale sprawia on nadal naprawdę całkiem sympatyczne wrażenie. Wbrew pozorom malucha chyba nie jest tak łatwo odwzorować, jego rozmiary też tu chyba nie pomagają, chociaż era skanowania na pewno tu sporo zmieniła. Jednak mamy też przykłady Fiatów 126 w większych skalach i w nowszych formach, które niekoniecznie zachwycają swoim wyglądem. Różnice względem kultowych aut to w zasadzie domalowane, pomalowane srebrne i czarne elementy, przede wszystkim w postaci ramek i uszczelek szyb, które zawsze sporo dają, jeśli chodzi o pozytywny odbiór modelu. Oczywiście jeśli się z tym nie przesadzi, na przykład pod względem ich grubości. Tu idealnie może nie jest, ale jest ok. I chociażby z tego powodu warto model kupić w celu podmiany tego z kultowych aut. Oczywiście jeśli sami nie umiemy tych ramek i tym podobnych ładnie dodać. Pomalowane są także klamki i uchwyty na klapie silnika, wlew paliwa oraz dodano malowany emblemat licencji, uszczelki tylnych kloszy, które są inne niż w modelu z kultowych. Zaznaczono głębię otworów na tylnej klapie, zamiast kwadratowej rejestracji jest prostokątna. Mamy też dodany hak. Według mnie kupić go warto, jednak to nie oznacza, że nie można tu było czegoś jeszcze zauważalnie i łatwo poprawić. Dotyczy to np. rozmiaru kół, felki opon, ilości elementów mocowań widocznych na zderzakach i zaznaczonych w szybach jednocześnie czarnych uszczelek i srebrnych klinów, co już i w gazetówkach staje się standardem. Druga strona kartonu wygląda tak, a szczegóły na niej zawarte są również w gazetce z opisem kolekcji i to tam przyjrzymy się im nieco dokładniej. Oto ona. W środku klasyczna zapowiedź o poznaniu historii i ciekawostek na temat samego klasycznego malucha, jego wersji rajdowych, jak i też historii jego poprzedników, czy nawet maluchów zabawek.
Co do zapowiadanych tutaj i ogólnie numerów tej kolekcji można mieć różne podejście. Ktoś może oczekiwać tylko fabrycznych modeli, prototypów czy pojazdów zbudowanych oficjalnie na bazie Fiata 126P, a ktoś może zobaczył jakiegoś malucha przerobionego i zbudowanego przez pasjonata i może chcieć mieć też takiego chociaż w skali. Rozumiem każde podejście, jednak sam mam się zamiar ograniczyć do trzech pierwszych propozycji. Czyli liczę na ewentualną podmianę modeli z kultowych aut, nowość w postaci eleganta, prototypy takie jak ryje, kombi i tak dalej, a także na pojazdy, które powstały w jakiś sposób oficjalnie i najlepiej w nieco większej liczbie egzemplarzy, typu LPT, wadera, chociaż wszędołazem też nie pogardzę. Natomiast takie rzeczy jak jednorazowe przeróbki typu pług czy limuzyna zostały przeze mnie z automatu odrzucone i mam nadzieję, że się tego będę trzymał. Postawienie tej limuzyny przy jamnikach 125P i Polonezie na pewno jakoś kusi, w końcu z jakiegoś powodu też ją ktoś zbudował, no ale gdzieś jednak przydałoby się postawić granicę. Wersję rajdową na pewno chociaż jedną chcę mieć i postawić obok kilku innych rajdówek, które posiadam. Być może na takiej samej zasadzie mógłbym postąpić z samochodami typu Milicja i Straż, czyli potraktować je jako dodatek do kultowych aut i legend FSO, ale na pewno nie na takiej zasadzie, że bis Straż udaje FL-a, jak to było w teście i chyba będzie też w kolekcji teraz. Jeśli tak to będzie wyglądać, no to odpada. Są rozważania, że każde FL może być bisem, a to by była masakra. Czyli w tym momencie potraktuję to jako nieśmieszny żart. Prezenty dla prenumeratorów w sumie mamy typowe. Najlepszy z nich to model w skali 1:24, jeśli ktoś go nie ma. I można mieć chyba nadzieję, że ta niespodzianka będzie polegała na tym, że maluch może być w różnych kolorach i wersjach, a nie, że może być nią na przykład Aros samochodów PRL. No i jakby na nią nie patrzeć, to ok jest ta limuzyna, bo jednak jest wyjątkowa i została zaprojektowana specjalnie jako prezent. Koszulka i przypinki to już jak kto lubi, ja bym tu postawił na inne grafiki. No a segregator po prostu musi być dodany. I jeszcze zapowiedź drugiego numeru. Fajny, kupię, ale to, że na zdjęciach jest po raz enty egzemplarz z wadą, tym razem krzywą klatką bezpieczeństwa, no to jest dla mnie średnio pojęte. Mam nadzieję, że to nie oznacza, że wszystkie tak mają.
Gazetka numeru pierwszego. Zaczyna się historią FSM. Ogólnie trzeba przyznać, że wizualnie gazetka prezentuje się bardzo przyjemnie dla oka. Na plus również grubość papieru, daleko mu do cienkiej gazetki. Nie czytałem, więc nie wiem jak z merytoryką, ale słyszałem, że w którejś z gazetek jest kwiatek z bisem i jego silnikiem. Opis Fiata 126 i tak dalej w różne strony czasowe.
Model w skali mamy tu pokazany dosyć skromnie, ale racja, może lepiej nie powiększać za bardzo szczegółów, bo wtedy nawet z całkiem dobrego modelu może powstać kasztan, albo jak kto woli mydło. Co mamy widzieć, to widzimy na samym modelu. Oczywiście trochę sobie tutaj żartuję, tym bardziej, że na końcu mamy zapowiedź numeru drugiego i to ewentualnie tutaj można by coś ukrywać wielkością zdjęcia, a mamy tu model w powiększeniu. I oprócz tej nieszczęsnej klatki i może antenki, wygląda na tym powiększeniu dobrze. Na koniec broszurka z ofertą i kuponem prenumeraty. Oferta skonstruowana typowo dla Hachette, czyli z jednym gratisowym numerem. Co do gazetek jeszcze, to jak ktoś przenosi to w całości, to niech uważa, bo mogą odpaść, co niekoniecznie usłyszymy. U mnie po chwili spaceru wisiały już tylko na jednej taśmie, a na półce widziałem leżące osobno. I to wszystko, co chciałem powiedzieć na temat tej kolekcji. Dzięki za oglądanie, dzięki za wsparcie kanału. Cześć, do następnego.